Witajcie w kursie rysunkowym dla małych artystów. Z tego kursu dowiecie się, jak narysować pejzaż, portret, jak rysować zwierzęta, rośliny i różne przedmioty. Pokażę Wam, jak się używa ołówków, jakie są rodzaje ołówków, jak używamy kredek, różnych farb czy pasteli. Zapoznacie się z takimi pojęciami jak światłocień, bryła czy cieniowanie. Na początku przygody z rysowaniem ważne jest, żeby rysować jak najwięcej, ale nie liczy się ilość rysunków wykonanych, tylko jakość. Więc będziemy rysować powoli, dokładnie i porównując sobie do tego, co rysujemy. Często na wykonanie jednego rysunku czy obrazu trzeba poświęcić nawet kilka godzin, więc nie musicie się spieszyć i rzeczywiście poświęcajcie czas na szczegóły. W trakcie rysowania warto robić sobie przerwy, żeby dać chwilę odpocząć dłoniom i oczom, rozciągnąć się, wstać, nie patrzeć przez chwilę na rysunek. Potem jak do niego wrócicie, to spojrzycie na niego świeżym okiem. Pierwsze zajęcia zaczniemy od ołówka. Potrzebny nam będzie ołówek H B, dwa B, cztery B i na przykład sześć B. Zaraz Wam pokażę, czym te ołówki różnią się od siebie i do czego służą. Tak naprawdę do pierwszego rysunku i na początku rysowania może Wam wystarczyć tylko ołówek H B albo dwa B, ale jeżeli macie w domu więcej tych ołówków, więcej rodzajów, to spokojnie możecie ich używać. Zacznijmy od tego, że są różne rodzaje ołówków. Mogą być ołówki twarde i miękkie. Ołówki twarde to zazwyczaj ołówki, które mają tutaj H, czyli na przykład trzy H, dwa H i tak dalej. Zapiszę Wam to tutaj. I są one twarde, czyli jasne. Twarde ołówki jasne i tutaj na przykład będzie trzy H. Będzie wyglądać w ten sposób. Następny tutaj mam dwa H. I samego H nie posiadam, ale następne będzie H B, czyli ołówek pomiędzy. Ołówki B, jak tutaj już macie, to są ołówki miękkie, czyli ciemne. Pokażę Wam, jak wygląda H B. Tutaj widzicie, że jest to już ołówek ciemniejszy i następny po nim może być dwa B, czyli jeszcze ciemniejszy. Dalej mamy na przykład cztery B. Te ciemne ołówki bardziej się też rozmazują. Tutaj jest jeszcze pięć B. I tak jak mówiłam, na razie najważniejsze ołówki, których będziemy używać, to jest H B i dwa B, bo dwa B to już jest ołówek ciemny, a H B w miarę jasny. Ale jeżeli macie w domu więcej tych ołówków, to też możecie ich używać. I jest jeszcze coś takiego jak grafit. Tutaj jest akurat grafit w kubusiu.
Ten grafit jest jeszcze ciemniejszy niż ołówki. On tutaj prawdopodobnie jest osiem B i on zostawia taki ślad. Używając różnych ołówków możemy stworzyć ładny światłocień. Zazwyczaj do szkicowania używamy ołówka H B albo dwa B, czyli to jest do szkicu. A dalej cieniujemy już wszystkimi ołówkami. Teraz następna rzecz, którą jeszcze chciałabym Wam pokazać, zanim zaczniecie rysować i też ważne jest, żebyście też to zrobili, to są linie. Tworzenie szrafunku. Wcale nie jest to takie proste, żeby zrobić prostą linię. I powinniście się tego nauczyć, pracować w ten sposób, żeby być w stanie takie linie wykonać. Takie i też ukośne. One potem będą nam służyły do cieniowania, tak? Czyli jeżeli zrobię je bliżej siebie, ale też czasami na rysunku trzeba stworzyć jakąś taką dłuższą linię, na przykład z góry na dół. O, coś takiego. I teraz jak zrobić taką linię prostą? Przede wszystkim zobaczcie, że zazwyczaj jak wyrysujecie, to ruszacie tutaj całą ręką, tak? Czyli palcami, żeby tutaj zmieniać położenie ołówka. A w momencie, kiedy chcemy zrobić dokładne takie duże linie, to rysujemy całą ręką, czyli zaczynamy ten ruch od ramienia. Palce są nieruchome, mocno trzymają ołówek, żeby się nie poruszył. I wtedy możemy robić takie większe linie w tą stronę i w drugą stronę. Tak więc poćwiczcie to sobie. Jest to dobre ćwiczenie też, żeby rozruszać rękę przed już samym rysunkiem. Róbcie linie takie, takie. Zobaczcie, że jakbyśmy tutaj wzięli ciemniejszy ołówek i zacznę od ciemniejszego, to już można ładny szrafunek zrobić. Potem do najjaśniejszego. I jest bardzo ładne przejście, tak zwany gradient. Co jeszcze będzie nam potrzebne do rysowania? Na pewno temperówka. Temperówkę możecie mieć najprostszą, taką metalową na przykład. I gumki do ścierania. Ja mam akurat gumkę taką w ołówku. Te gumki są dobre, ponieważ są dokładniejsze i można nimi też rysować. Czyli na przykład tutaj mogę sobie narysować w tym kwadrat. I jak będziecie mieli już opanowane robienie tych linii, przećwiczcie to naprawdę kilka minut, to możemy przejść do rysowania. Dzisiaj jako pierwszą będziemy rysować mysz. I tak, zazwyczaj jak rysujecie myszy albo szczurki, to robicie prawdopodobnie coś takiego. I to już nie jest złe, jest w tym trochę prawdy. Mianowicie, rzeczywiście nasze myszki mają małe główki. Narysuję sobie tutaj główkę.
i dosyć duże ciałka. Można to na razie narysować na kółeczku. Czyli zobaczcie, że to ciałko jest dużo większe od główki. Jeżeli chcielibyście sprawdzić, o ile powinno być większe, możecie sobie złapać główkę i zobaczyć, ile razy tutaj się zmieści w tym ciałku. I prawdą jest też to, że myszki mają dosyć duże uszy, więc można tutaj od razu dodać uszy. Czyli tak jak widzicie, rysujemy uszy dosyć okrągłe i duże. I następnie tutaj z przodu powinno być ramię, a tutaj z tyłu udo. To nie zawsze widać, ale ogólnie one tam są. I teraz skupmy się na tym, jak wyglądają łapki myszki. Łapki ma cztery i przednie łapki różnią się od tylnych dosyć mocno. Przednie są malutkie. Na razie narysuję je w taki bardzo uproszczony sposób, jako takie okrągłe, a tylnie z kolei są dosyć długie. Jeżeli mieliście już na biologii coś o kościach i o szkielecie, to możecie zrozumieć, jak Wam powiem, że tutaj, jak jest ta łapka, to potem kości idą tak i tak, a w przedniej o tak. Czyli można powiedzieć, że tu gdzieś miałaby łokieć, a tu gdzieś kolanko. Ale zazwyczaj przez to, że tam futerko jest i wszystko, to tego nie będzie widać. Więc tutaj jest ogonek. Ogonek zazwyczaj będzie troszkę grubszy, jak się zaczyna i dalej będzie się zwężał, ale najbardziej na końcu, tak żeby tutaj było to zakończenie. Łapkę tutaj mamy widoczną tylko jedną. Mogę tutaj pociągnąć futerko jeszcze. No i teraz co z główką? Ta myszka, którą ja rysuję, będzie miała dosyć duże oczko. I to oczko zrobię tutaj, żeby było w miarę oddalone od ucha. Ona ma takie wyłupiaste w miarę te oczy, więc można je takie okrągłe narysować. Tu jeszcze delikatnie zaznaczyć nosek. I kropeczki tutaj będą wąsy. Wąsy będzie widać i gdzieś tutaj, i idące w dół. I to są tak naprawdę najważniejsze rzeczy z tej naszej myszki, ale ona jest jeszcze bardzo uproszczona, jak widzicie. Więc teraz przejdźmy do łapek. Czym się różnią przednie od tylnich, oprócz tego, że te są dłuższe? Przednie łapki u myszy mają cztery palce, a tylnie pięć. To teraz przejdźmy do tych łapek. Najpierw tutaj narysuję przednie. Możecie sobie zacząć od kółeczka Jak rysujecie takie łapki, one będą tak widziane z dołu jakby, tak jakby to była moja ręka, albo tak. I potrzebujemy mieć cztery te paluszki. Będzie jeden, drugi, trzeci i czwarty. Można sobie na końcach narysować znowu kółeczka i widzicie śliczną łapkę. Można jej jeszcze dorobić delikatnie pazurki. I mamy łapkę myszki. Możemy przejść teraz do kolejnych myszek. Myszka, która stoi. To będzie prawdopodobnie bardziej szczurek niż myszka. Narysuję go tutaj. Znowu zaczynam od głowy. Pamiętam, że ta głowa jest dosyć mała, a ciałko dosyć duże. Tutaj w przypadku tej myszki to ciałko jest takie ściśnięte i głównie tutaj, a ta ma wyciągnięte, no i jest to szczur, więc szczury też są troszkę inaczej zbudowane. Zaznaczam, gdzie będzie mordka. Mój szczurek będzie miał tą mordkę troszkę podniesioną do góry, tak jakby chciał patrzeć gdzieś tam. Narysuję linię środkową mordki. Tutaj będzie jedna łapka, obok druga łapka. I teraz dalej brzuszek. I tu zostało miejsce na łapki. Potrzebne na pewno jest ucho i drugie ucho. I teraz, mając taki szkic, można zacząć już dokładniej wyrysowywać. Jeszcze zwróćcie uwagę, że tutaj są nóżki. To jest nóżka, to jest nóżka, a to, co tutaj jest pomiędzy, to jest brzuszek. Tak? Pięknie stoi nasza myszka, szczurek. I teraz rysujemy dokładniej. Wyrysowuję mocniej kształt. Wyrysuję sobie też mocniej tą nóżkę, bo ona jest dosyć dobrze widoczna. I zaznaczę od razu, ponieważ na brzuszku zbiega się futerko, które idzie stąd, to z tym stąd. I ta strona będzie troszkę ciemniejsza, więc ja od razu sobie zaznaczam to linią.
Tutaj narysowałam Wam ten pyszczek niżej, większy. Teraz wezmę mocniejszy ołówek i to troszkę poprawię. Zobaczcie, że to jego oczko jest dosyć mocno wyłupiaste. Można by je było od razu zaczernić. Zostawiam tylko taki blik światła. I nosek, on ma taki specyficzny, podzielony na dwie części. To od noska ten przedziałek idzie do jego buźki, czyli tutaj. Tutaj jeszcze są te takie okrągłe części, z których wyrastają mu wąsy. I te wąsy mogłyby tak naprawdę iść tutaj już na wszystkie strony. On ma je dosyć długie. Im dalej wąsy rysujecie, tym mogą być delikatniejsze. Tutaj zobaczcie, broda jest oddzielnie od reszty ciałka. To jest jeszcze reszta ciałka. I jakbym chciała go pocieniować, to głównie ciemny on jest tutaj na pyszczku, wokół nosa. I zobaczcie, że tutaj właśnie używam tych kresek, o których wcześniej Wam mówiłam. Zaraz zrobię jeszcze większy rysunek i dokładniej Wam pokażę to cieniowanie.
Czyli tutaj mamy naszego szczurka i teraz zajmijmy się szczurkiem większym lub myszką. Czyli zaczynam od kształtu całości i następnie dodaję sobie głowę. Jak widzicie, ta głowa tutaj od góry się zaczyna i zajmuje nam kawałeczek tego ciałka. Powiedziałabym, że tak mniej niż połowę. Na końcu głowy, ta głowa jest taka lekko szpiczasta tutaj, gdzie będzie pyszczek. Mogę od razu zrobić okrągły pyszczek i zaznaczę sobie taką linię. Obok tych linii będę miała oczy. No i tutaj na górze, jak się kończy główka, mamy uszy. Więc rysujemy tutaj piękne, okrągłe uszy. Możecie, żeby wam było łatwiej, zrobić sobie najpierw kółeczka i potem te kółeczka połączyć. Czyli jest jedno ucho, poprawiam kształt głowy i drugie ucho też pod kątem. Jeżeli narysujecie te uszy za małe lub za duże na początku, pamiętajcie, że zawsze można poprawić, zetrzeć i poprawić. Nie ma problemu. Zaznaczę sobie, gdzie będą oczy. Na razie jako okrągłe. Wygląda to trochę na razie jak miś, szczerze mówiąc, ale zobaczycie, że zaraz jak zrobimy łapki, to będzie chomiczek. Zobaczcie, że tutaj to oczko widzimy w skrócie, więc nie rysuję go całego, tylko rysuję część. W ten sposób. Czyli wygląda jak ludzkie oczko, tylko odwrócone. A to widzimy całościowo, ale ono też jest troszkę inne niż ludzkie oczy, bo chomiczki mają bardziej te oczka okrągłe. Zobaczcie, można mu tu rzęsy zrobić na końcu, żeby był piękny. I teraz, co mamy tutaj pod oczami i pod buźką? Są łapki.
Narysowałam tutaj łapki. Mam nadzieję, że Wam też udało się je podobnie narysować. Zobaczcie, że ta jest trochę bardziej pod kątem, tą widzimy na wprost. Tutaj też łapka bardziej na wprost, łapka widziana pod kątem. I przechodzimy do cieniowania. Przede wszystkim zaznaczmy sobie, które miejsca powinny być tak na logikę najciemniejsze. Czyli pod główką będzie ciemniej. Tutaj. Zaznaczmy policzek. I na pewno ciemniej jest tutaj od spodu, jak ta nasza myszka się kończy, oraz gdzieś pomiędzy łapkami. To są miejsca, gdzie tego cienia będzie najwięcej. Ale oprócz tego, że jest cień, to są też kolory. Łapki są ciemniejsze, oczy są bardzo ciemne, uszy i tutaj ten, y, ta część. Więc zacznę sobie od nałożenia właśnie koloru, może już y, y, tym ołówkiem na te ciemniejsze miejsca. Starajcie się nie robić wszystkich kresek w tym samym kierunku.
To na tyle z rysowania myszy ołówkiem. Nie stresujcie się, jeżeli na początku nie będzie Wam wychodziło cieniowanie. To jest dosyć skomplikowana i zaawansowana rzecz, ale im więcej będziecie próbować, tym szybciej się tego nauczycie. Możecie na razie zostać głównie przy rysunkach liniowych, takie jak robiłam na początku, czyli te tutaj, czy takie. Ważne jest, żebyście rysowali dużo i dokładnie, tak jak już wcześniej mówiłam, i życzę Wam powodzenia. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was do obserwowania nas na Instagramie i Facebooku oraz zasubskrybowania tego kanału na YouTubie. Do zobaczenia w następnych odcinkach.